Siema, tu Krzysiek jeden dwa trzy, a to pierwszy odcinek Zagrajmy na singleplayer. I pierwszy raz, bo powiem takie ogłoszenia parafialne, yy, że robiłem jak to jest zrobione, ale coś tam nie wypaliło, no i wiecie jak to jest, nie? I kabonsa jam nie wypaliło, no więc trudno. Ale to będzie pierwszy odcinek, Zagrajmy na singleplayer. Sorry, że tak smutno, ale staram się mówić jak buraczek, cebulaczek. I mi to nie wychodzi, ale ja, ale ja lubię swój głos. Ładny, taki niecich. Świetnie. No po prostu kupi. Kur... Mać, Boże, czy ty to widzisz? Nie ma to jak rudami żelaza niszczyć, nie? Fajnie. Fajnie. Bitches. Dobra. Chciałem sobie pobrać X-raya, ale jak zwykle coś nie wypaliło, nie? Takie jest życie, ludzie. Nie? Zawsze coś nie wypala, nie? Życie jest do pani, ja tak sobie kiedyś powiedziałem, ale teraz ale teraz, kiedy poznałem was, widzowie, i Mikiego, Darię, moje życie się zmieniło naprawdę. Ja nie chcę po tej zasranej wodzie chodzić. Dobra. What the fuck? What? O, wina. To ja nie chcę. No co za... Ja nie... Ja ja. Mm. Dobra. Blokada.
Sorry, że tak cicho, ale przez chwilę zapomniałem, że nagrywamy. Ach, bo mnie to już trochę denerwuje. Ja chcę z tej kopalni już wyjść, powiem wam. Ja już mam swój dom zbudowany, a tu wchodzę do jaskini jakiejś, nie? I się gubię. Z jakiejś... Przynajmniej z Darią nie gadam, bo ona mnie już denerwuje powoli. Dobra. A, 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 Mam pomysł, ale to chyba nie będzie wystarczyło bruka, więc będę musiał robić takie coś. What the fuck, what the fuck, what the fuck. siedemdziesiąt pięć. Myślałem, że nick. A czekajcie, udostępnię przez LAN. And then, then. Kto ch- będzie chciał, niech wejdzie. O dobra. To sobie wykopię. I na pewno mi będziecie pisać w komentarzach. A czemu tu nie zamieszkasz, skoro się zgubiłeś? No będzie, no właśnie, no właśnie, no ja, no właśnie. A ja powiem wam tyle, nie zamieszkam tu, no bo ja mam tu dom zbudowany, ludzie. To wy sobie takiej jaskini zamieszkajcie. Zobaczymy, jak będziecie się czuli na miejscu Steve'a. Mm. Kopiemy jak naj, najwięcej, ile możemy. Czyli, dobra, tu, tu, tu.
Zielazio. I znów zielazio. I potem będziecie się zastanawiać, a jak ty potem znajdziesz dom, Krzysiek? A ja powiem wam jedno. A ja znajdę dom w taki sposób, że będę chodził po prostu po... Już mam dirta. What the... What the fuck? Że co? Gdzie to mnie wywaliło? What the... Y, lol. Chyba to jednym słowem chyba można określić tylko. Wiecie jakim. LOL. No bo inaczej się nie da. Co to jest? Jezus Maria. Chyba na tamtej drugiej wyspie. Wyspiesz. Kurwa jeszcze. Jeszcze mi się bruk postawił. Ja pierdolę. Nie powiem dalej. Dobra. Tak, Mikołaj do nas dzwoni.
Halo?
No siema, ja teraz nagrywam na singleplayerze. Przedstaw się.
Siemka.
No i odkryliście właśnie głos naszego pana Śmietanki, a więc obiecałem i spełniłem. Dwie minuty nam zostały, a więc no, teraz na te dwie minuty musimy poszukać domu naszego, żebym wam pokazał. Bo czaisz, wpadłem do jakiejś ja... Widzę mój dom! Widzę mój dom! Dun, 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 dun.
Weź mi udostępnij ekran.
Dobra, ale zaraz, szybko! Dun, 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 dun. Co to było?
To ja chcę zobaczyć, jak ty grasz.
No, udostępniłem już. Dun, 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 dun. Mój domek! Mój domek! Mój domek! Jest! Jest! Ty to widzisz?
Tak.
To super. Jest mój domek! Piękny mój domek! Jej.
Lagi masz?
Nie, ja nie mam lagu. I znalazłem ponownie mój domek. Patrzcie, taki domek skromny.
Pod ziemią, a więc musimy najpierw to... Muszę iść po drewno, ponieważ mam tyle... Tak, idę po drewno. Dobra, zaraz wejdę z Mikim na... Miki, zrobiłem na kreatywie sklep.
Tak?
Przypatrz się.
To, to,
Poczekaj. No. Jak będą, to tak będą ustawione. No.
Dun, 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 dun. Zostało na minutka, minutka. No i wykrakałem, nie no. Dobra, wypin.
Wiesz?
No wyp. Dobra, a więc będziemy musieli się pożegnać, bo mi... Nie. A więc na razie, czekajcie, jeszcze przerobię to.
Chyba wiesz,
Dobra, to na razie, cześć. Ja zatrzymuję udostępnienie Mikiemu, a więc na razie, cześć.
jak powiesz, gdzie to się znajduje. Ekstra.
Dobra, już skończyłem.
Jak? Karetka.
A na razie,
Sklep.
Ale normalnie.
cześć.